Budynek magistratu to okazałe miejsce w samym centrum miasta. Dotychczas nie przykuwało uwagi wymyślnymi ozdobami czy oświetleniem, ale to już wkrótce ma się zmienić. Miasto zleciło wykonanie projektu podświetlenia budynku.
To ma być iluminacja całego, wszystkich elewacji, która polegać miałaby na pierwszym delikatnym oświetleniu oprawami szerokokątnymi, o strumieniu takim szerokokątnym i zalewającym delikatnie elewację. I na tym tle wykorzystywanie różnych elementów, rzeźbień, godła, piaskowców.
W czwartek po południu miała zostać zaprezentowana jedna z koncepcji podświetlenia budynku. Niestety to, co widzimy na zdjęciach i prezentacjach, zdecydowanie różniło się od tego, jak na żywo wyglądał już podświetlony budynek.
Nie, to jest koncepcja projektu. Koncepcja, która powstała i na tej bazie powstanie projekt budowlano-wykonawczy. I dopiero w momencie wykonywania elewacji, żeby nie rozwalać tej elewacji, trzeba pokryć wszystkie ściany siatką instalacji, prawda, i można powiedzieć to tak w skrócie, inteligentnej, która zmienia kolory tych diod.
Projekt skupia się na rozświetleniu kolumny czy godła miasta. Oprawa ma zmieniać kolor według tego, jak zostanie zaprogramowana. Oświetlone mają zostać również fontanny. Autorzy koncepcji i pracownicy urzędu zapewniają, że wykonano dopiero część prac nad oświetleniem. Pełna koncepcja będzie gotowa wraz z zakończeniem remontu elewacji, czyli w dwa tysiące trzynastym roku.
Firma, która została zobowiązana do przygotowania odpowiednich wariantów oświetlenia Urzędu Miejskiego w Szczecinie, zademonstrowała trzy warianty. Te warianty były konsultowane z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków. Przy zachowaniu wszystkich walorów historycznych podjęliśmy decyzję wraz z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków, że wariant numer dwa jest najlepszym wariantem dla zachowania wszystkich walorów zewnętrznych budynku.
Pieniądze na remont elewacji i projekt oświetlenia zostały zarezerwowane w budżecie miasta.
W tej chwili przy tych wstępnych kosztorysach i wycenie i zapewnieniu środków budżetowych trzy miliony złotych, ale proszę pamiętać, że jesteśmy w okresie przetargowym i te kwoty mogą ulec zmniejszeniu.
Zielony gmach magistratu ma odwoływać się do historii. Kiedyś ten budynek rzeczywiście był w takim kolorze. Trudno oceniać, czy to, co zobaczyliśmy w czwartek, to nowoczesne i efektowne oświetlenie. Miejmy nadzieję, że efekt końcowy będzie bardziej zadowalający.